Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem o P V P sobie porozmawiamy trochę lepiej, bo mamy nowe informacje, mamy notkę w grze, jak widzieliście, mamy powiadomienia na Twitterach, wszędzie jest o tym pełno, głośno, huczno i tak dalej. Yy, zanim przejdziemy do omawiania, chcę zaznaczyć, że mi to się całkowicie niestety nie podoba. Dlaczego? To dopiero powiemy wtedy, jak omówimy sobie wszystko krok po kroku, bo tego trochę jest. Ja tu mam wszystko przygotowane, tutaj też mam przygotowane w razie czego. Także przejdźmy na sam początek. Sam początek jest taki, że Niantic jakby przedstawia nam, że czekaliśmy ponad dwa lata na to, czyli od spotkania naszego pierwszego Pokemona, yy, po skompletowanie potężnego teamu, zdolnego mierzyć się z legendarnymi Pokemonami na rajdach. Zdobyliśmy niesamowite umiejętności w ciągu tych właśnie ostatnich dwóch lat. No i w końcu jesteśmy gotowi na to wyzwanie, jakim jest P V P, P V P, Player versus Player. I dali nam to. Prawdopodobnie, a raczej na pewno, wejdzie to w tym miesiącu, czyli w grudniu. I funkcja Trainers Battles pozwoli nam w końcu rzucać wyzwanie innym trenerom, którzy są w pobliżu, ale nie tylko w pobliżu, również na odległość. O tym dalej mówiłem po kolei. Yy, taka walka oczywiście będzie nagradzana dla dwóch uczestników. Czyli obojętnie czy wygrasz, czy przegrasz, każdy dostanie nagrody. Na pewno osoba, która wygra, otrzyma lepsze nagrody niż osoba, która przegra, ale obie strony mają jakieś tam korzyści związane z tym, że wzięły udział w ogóle w tej walce. Yy, by zapewnić oczywiście równe szanse, zaraz sobie powiemy, dlaczego robię tak, jeżeli mówię o równe szanse. Yy, walczą yy, te osoby w tej samej lidze, mamy trzy ligi, czyli mamy ligę Great, gdzie Pokemony mogą mieć maksymalnie tysiąc pięćset C P. Mamy Ultra Ligę, gdzie Pokemony mogą mieć dwa i pół tysiąca C P maksymalnie. I mamy Master Ligę, gdzie Pokemony nie mają maksymalnego C P, a jednak mają dziesięć tysięcy, tego trzeba poszukać, ale dziesięć tysięcy C P to jest tak, jak to by było bez ograniczeń. Jeżeli chodzi mm, o walki, sam Niantic nam mówi, mówi tak, że nie wiadomo, nie wiadomo, <laughs> nieważne czy wybierzesz Mewtwo czy Caterpie, strategia będzie ważna. Strategia na pewno będzie ważna w tej rozgrywce, jeżeli chodzi o tą mm, formę P V P. Natomiast y, urządzenie, jak i internet dalej będą odgrywały kluczową rolę. O tym dalej.
Więc tak, walki będą się toczyły właśnie w szybkim tempie, w czasie rzeczywistym, więc nie czekaj, aż coś się wydarzy, tylko
Like, that turns me on. He was like,
klikaj w ekran. Dlaczego klikaj w ekran? A dlatego klikaj w ekran, że podstawowe są dwa ataki, czyli tak, jest fast attack twojego Pokemona, który on po prostu ma, i jest charge attack twojego Pokemona, który on po prostu ma. Ale możesz odblokować drugi charge attack poprzez Stardust i Candy. Tak, Stardust i Candy. Także jakby to powiedzieć, no Niantic, yy, bomba super, naprawdę pozdrawiam. Ponieważ jak wiecie, Stardust jest najbardziej kluczowym yy, elementem tej gry. Bez Stardusta Pokemona nie spower-upujesz. Więcej Candy można zdobyć w tej grze niż Stardusta. Candy jeszcze nie jest takim problemem, gdyż wykluwamy jajka, łapiemy Pokemony, mamy Pinapa. Rare Candy, no dobra, Rare Candy nie będziemy wydawać na takie rzeczy, to wiadomo. Ale Stardust, gdzie cały czas Stardust mamy załapanie poksów. No dobra, mamy jeszcze Stardust z jajek, minimalnej ilości Stardusta z paczek od Friendsów, a oni chcą, żebyśmy jeszcze w walkach używali Stardustu, który i tak już używamy w kolejnej rzeczy, jakie są wcześniejsze trade'y wprowadzone. Więc Stardustu trochę idzie. Niantic, bitch please. Dajcie więcej form pozyskiwania Stardustu w grze. Lećmy dalej. Jeżeli graliście kiedykolwiek w Pokemony, dobrze wiecie, że walki były, że tak powiem, turowe. Ja myślałem, że tu też będą turowe. Niestety nie. I wprowadzili coś takiego, czego ja w ogóle nie rozumiem. Jest to coś, tak, coś czego nigdy w poksach nie było. Jeżeli chodzi o oryginalne poksy. Nie będzie. Nie rozumiem, po co jest wprowadzone. A więc możemy dwa razy w jednej walce użyć dwa razy tarczy. Tarcza niweluje całkowicie damage. Oczywiście tarcza musi być wprowadzona w tym momencie, zaraz przed atakiem przeciwnika, żeby tarcza zadziałała. Tylko dwie tarcze. Zobaczymy. A raczej bariera chroniąca, by uratować swojego Pokemona przed krytycznymi obrażeniami. Tak jak mówiłem, liczba jest ograniczona, więc potem twoje Pokemony zostają bezbronne. Lećmy dalej z tym info-, z tymi informacjami. Yy, jeżeli chodzi o właśnie walki. Przeważnie trenerzy będą musieli znajdować się blisko siebie, jak to, jak to jest z trade'ami, ale jeżeli masz trzeci poziom przyjaźni lub czwarty poziom przyjaźni, możecie to robić na odległość, kiedy chcecie, jak chcecie, typu nie wiem, ty jesteś na tronie, a on jest w pracy i tak walczycie. Mm, możecie również sprawdzić i szlifować swoje umiejętności w grze, Jaki team będzie spoko, yy, walcząc z liderami swoich zespołów, czyli ze Sparkiem, Kendlą i Blanchem. I oni są gotowi na wasze wyzwania. I żeby za bardzo nie przedłużać tego filmu, ja tu mam takie wypunktowania, co jest najważniejsze w tym P V P. A raczej w tej informacji o P V P, bo jakie Pokemony będą dobre w tym P V P, tego jeszcze nie wiemy. Jak na to spojrzeć, tego jeszcze za bardzo nie wiemy, to dopiero się dowiemy. Ale podsumowując to jakby, żeby tak wszystko w kupie teraz powiedzieć. Więc tak, nagrody za P V P z graczami można zdobyć trzy razy dziennie, co nie znaczy, że tylko trzy pojedynki dziennie możesz stoczyć. Za trzy pojedynki dziennie otrzymasz nagrody z pojedynków, w tym możesz otrzymać Sinnoh Stone'a, czyli coś, co jest potrzebne do ewolucji Pokemonów w tej generacji, które we wcześniejszych generacjach już zapałeś, a w czwartej ewoluują. Zajebiście. Drugi właśnie ten ładowany atak, o którym mówiliśmy wcześniej, będzie odblokowywany za pomocą Stardusta i Candy. Nie znamy jeszcze ceny oczywiście takiego odblokowania. Wiemy natomiast, że będzie również dostępny w gymach i na rajdach. Kolejną rzeczą jest to, że jakbyście weszli w Pokemony i osoby, które wcześniej nie grały, i klikniecie na swoją postać i zjedziecie niżej, macie taką odznakę jak Ace Trainer. Nie każdy tą odznakę ma wykonaną, gdyż raz, niektórzy po prostu nie bili wtedy gymów, bo system gymowy był bez sensu. I to chyba mi każdy przyzna na początku gry. Niektórzy zaczęli potem grać. I tak to właśnie wychodzi. Ja nie będę ukrywał, ja Ace Trainera nie mam y, na złoto. Nie zrobiłem tysiąca treningów w gymach, ponieważ system gymowy na początku dla mnie naprawdę był bez sensu, gdyż wystarczyło wsadzić y, takie same Pokemony jak każdy inny i takiego gyma zbić to nie było nic niestety łatwego. Yy, I teraz tak. Walczyć możemy z każdym. Z dowolnym trenerem napotkanym w pobliżu, który też wyrazi na to część, y, części chęci, skanując kod Q R, Q R, gdyż on nie musi być naszym friendsem, ani my jego friendsem, żeby z nim walczyć. Po walce możemy natomiast mu za-, wysłać zaproszenie do friendsów lub od razu zażądać yy, Rematch. Rematch. Po polsku rematch.
Rewanż.
Rewanż, właśnie. Yy, ale tak jak mówiłem wcześniej, Ultra i Best mogą się napieprzać na odległość. Dalej lećmy. W walce mogą brać udział tylko trzy Pokemony. Chodzi o to, żeby to nie trwało za długo. Mm. Pokemony, które nam padają w P V P, na szczęście nie muszą być przez nas leczone. Same się leczą. Yy, w walce mamy te tarcze, które niwelują damage. Yy, będziemy mogli właśnie również walczyć z liderem naszego teamu, nagrody z walk, trzy razy dziennie, Sinnoh Stone, to wszystko mówiliśmy. Koty spokój, to wszystko mówiliśmy. Czy ja jeszcze bym coś chciał wam powiedzieć? Mm, o właśnie, Pokemony, które są wyłączone z walki, jest to Shedinja i Ditto. Dlaczego? Shedinja to wystarczy sobie wejść w Pokemony i spojrzeć na nią i już sami będziecie wiedzieć, dlaczego jest wyłączona. Ditto? Ditto moim zdaniem jest wyłączone dlatego, żeby zbytnio nie komplikować mechanizmu P V P. Osobiście ja do tego, że Ditto w P V P nie będzie występowało, nic nie mam, naprawdę. Jeżeli chodzi o kolejne sprawy, to jeżeli widzieliście filmik, w którym jest nagranie testów P V P w siedzibie Niantica, możecie zauważyć, że walczą tam Pokemony, które do tej pory w Pokemon Go nie są wprowadzone. Jest tam Garchomp, który dopiero wejdzie, bo jest Pokemonem, którego dalej nie mamy w czwartej generacji. Ale jest tam również Regigigas, a co najważniejsze, jest tam Smeargle. Pokemon, o którym chyba Pokemon Go, a raczej Niantic, zapomnieli, bo jest to Pokemon z drugiej generacji, którego nie mamy do tej pory, bo jest z nim pewien problem, ale w fazie beta on gdzieś tam u nich jest i to jest może dobre, że on tam gdzieś jednak jest, że może jednak o nim nie zapomnieli i może w końcu jakimś cudem go zobaczymy w grze i każdy będzie mógł Pokédex z Johto uzupełnić do końca. Yy, ja tak jeszcze patrzę na swoje notatki. Hmm. No i dlaczego mi się to nie podoba? Przejdźmy do meritum, do podsumowania, dlaczego mi to się nie podoba. Dlaczego mi się to nie podoba? Bo jeżeli masz lepszy telefon, nic ci nie przylaguje, no to masz większe szanse na wygraną, ponieważ trzeba tłuc ekran. Yy, masz dwa ataki charge do wyboru, które, oczywiście drugi musisz odblokować Stardust lub właśnie yy, lub Candy, ale to też ci może ułatwić, ponieważ mm, będziesz mógł super, efek-, super efektywnie zaatakować na przeciwnika. W momencie w ogóle, w którym używasz charge ataku, im bardziej go dopower-upujesz, stukając w ekran, tym będzie lepszy. Też jest zajebiste.
Yy, ta bariera. Bariera. No to mi się to w ogóle też nie podoba. I bariera też może być na farcie, bo wykorzystanie bariery czasami może się okazać trudne. Wyczucie tego, że on właśnie teraz zaatakuje. Wyczucie animacji. Yy... Na szczęście wyczucie animacji możemy się nauczyć w walkach yy, z naszymi liderami teamów. I to jest dobre. To jest dobre, są walki z tymi liderami teamów, bo możemy się nauczyć, jak to po prostu klikać. Podsumowując, ja jeszcze sobie przejrzałem dzisiaj, zanim nagrywałem ten filmik, Twittera, Reddita, mm, różne strony, które też piszą o Pokemon Go i właśnie o tym update'cie, jakim jest P V P. I poczytałem sobie komentarze ludzi, graczy. I niestety większość ludzi, graczy jest trochę oburzonych faktem, że jest ten jakby drugi charge attack, który ma być odblokowywany poprzez użycie Stardusta i Candy, albo Stardusta lub Candy. Zobaczymy. Mi to się nie podoba, większości ludziom, jak widziałem w internecie, też to się nie podoba. Jedyne, co mi się podoba u Niantica, jak ogłosili to, że będzie info, jakie teraz przedstawiamy o P V P, to to, że użyto do tego sceny z walki Nidorino versus Gengar, ponieważ jest to scena z walki z pierwszych gier Pokemon, kto gra to wie, więc full nostalgia, fajne przedstawienie tego, to mi się akurat bardzo podoba. Jeżeli byście chcieli mieć taką zajebistą tapetę na telefonie, to ja dorzucę w opisie filmu link do pobrania takiej tapety, bo jest taki fajny użytkownik na Reddicie i wykasował stamtąd logo Pokemon Go i jest naprawdę zajebista tapeta H D, siema Puszek. Yy, pamiętajcie również, aby zostawić komentarz, co myślicie o tym, yy, nowym update'cie nadchodzącym, o tym P V P. Mi się za bardzo nie podoba. No ale ważne, że w ogóle cokolwiek, yy, wprowadzili po ponad dwóch latach. A, o tym nie powiedziałem właśnie. W walce jest brak uników, brak używania itemów. A, t-, tego nie powiedziałem, chociaż taki pierdół. Yy, znalezienie trenerów do walki będzie polegało na otwarciu nowej zakładki w radarze i tam właśnie będą, będą ci trenerzy do wyboru. I nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy.
Że kot jest za mną i fajnie wygląda. Nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. W czasie walki możemy zmieniać Pokemony, jak nam się podoba, ale po zmianie Pokemona mamy pięćdziesiąt sek-, a pięćdziesiąt, zaraz notatka. Tak, pięćdziesiąt sekundów cooldown, czyli on gówno robi przez pięćdziesiąt sekund. Więc to jest taka uwaga, żebyście za bardzo nie zmieniali Pokemonów w czasie walki. Chyba że naprawdę jest różnica typów i to będzie dobre rozwiązanie. Nie, to miałem wszystko powiedzieć. I pamiętajcie, żeby wygrać, wszystkie trzy Pokemony przeciwnika muszą paść. I teraz jest na pewno wszystko, co chciałem powiedzieć, także pamiętajcie, napiszcie co, napiszcie, co o tym sądzicie, co o tym myślicie. Pamiętajcie o tam na dole, że są linki różne w opisie, żeby je sprawdzić. Łapka w górę lub łapka w dół, zależy jak odbieracie ten film, czy wam się podoba, czy nie. Ja czekam również na więcej info, jeżeli chodzi o P V P. Nie mam zamiaru omawiać jakichś spekulacji, przypuszczeń, gdybań i tak dalej, i tak dalej, ponieważ nie znamy jeszcze moim zdaniem do końca pełnej mechaniki, jak to będzie wyglądało. To trzeba zobaczyć tak naprawdę na żywo i jakiekolwiek mm, omówienia, jakie Pokemony będą warte używania w poszczególnych ligach. To moim zdaniem dopiero możemy o tym rozmawiać, jak już te P V P wyjdzie i parę godzin to P V P będzie już po prostu na świecie i spece to już po prostu skalkulują, obliczą i przekażą dalej nam, graczom, jak na przykład na GoHubie czy na innych portalach, które polecam, ale GoHub najlepiej. No oczywiście jeszcze Sifroad, tak, Sifroada nic nam nie zastąpi. Także dziękuję za uwagę. Internet, odcinek chciałem powiedzieć, nie, nie wiem dlaczego powiedziałem internet. Odcinek typowo informacyjny. I jak mówiłem, no ja zadowolony z tego nie jestem, ale mamy co mamy. Do zobaczenia, cześć.